Ośrodek Karta przedstawia Listy z dwudziestego wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów Ośrodka Karta. Odcinek jedenasty. Listy do przyjaciół na emigracji.
Mówi Zbigniew Gluza, redaktor naczelny Karty.
Teatr Ósmego Dnia w drugiej połowie lat siedemdziesiątych był najważniejszym wydarzeniem teatru alternatywnego w Polsce. Był środowiskiem de facto opozycyjnym, wokół którego skupiała się taka grupa głównie młodych ludzi, która występowała przeciw P R L-owi. Ten teatr w Poznaniu był takim magnesem dla bardzo wielu. Cały ruch teatru alternatywnego właściwie skupiał się wokół nich. I to, co się stało po wprowadzeniu stanu wojennego, w jakimś sensie zamknęło ten okres ich największego wzlotu. Trzy spektakle od Przeceny dla wszystkich w siedemdziesiątym siódmym poprzez dwa następne spektakle, w zasadzie arcydzielne, jedne z najważniejszych spektakli w historii polskiego teatru, zamknął w jakimś sensie stan wojenny. Oni od tego momentu nie mogli działać. Zamykano im drogi. Bardzo szybko się okazało, że właściwie mogą grać wyłącznie w kościołach, dlatego że już żadne sale P R L-owskie nie są dostępne ich sztuce. To sprawiało wrażenie, że jest coraz trudniej i w pewnym momencie, w połowie lat osiemdziesiątych, części teatru udało się wyjechać za granicę. Dostali paszporty i wyjechali i nagle teatr został podzielony. Część została w kraju, a część za granicą. Trochę jak reprezentanci tego teatru zaczęli pokazywać różne rzeczy, między innymi adaptację Małej Apokalipsy Tadeusza Konwickiego. Grupa w Polsce próbowała robić to samo, jeżdżąc po różnych małych salach i występując, co się okazało coraz bardziej trudne. I pojawiły się listy, które łączyły jedną grupę z drugą. Oni próbowali zrozumieć, w jakiej sytuacji są i czym jest ich sztuka w sytuacji, kiedy część jest na emigracji, a część w sytuacji podbitego wewnętrzną okupacją kraju.
Poznań, siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Nigdy jeszcze nie rozstawaliśmy się na tak długo, na tyle osobnego wysiłku i odpowiedzialności. Kolejna próba naszej wytrwałości, naszej miłości.
Gdy przyglądałam się ostatnio waszej pracy, na nowo przepełniło mnie to doznanie, które uważam za wciąż niewyczerpane źródło naszego życia i tworzenia. Było to doznanie duchowego ożywienia, obietnicy nowych odkryć, nowych przejrzeń na drodze, która prowadzi przez niezliczone zasłony. I może żadna z zasłon nie jest ostatnia, ale przedzieranie się przez nie, poznawanie jest ryzykiem, przygodą, która porusza w nas nowe zasoby energii, ciekawości, radości istnienia. Mamy to wciąż dla siebie. Strychy dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Dziś śniliście mi się tak sugestywnie, że już dłużej nie mogę zwlekać z pisaniem, choć całkiem nie wiem, gdzie ja ten list mogę wysłać i w jakiej części świata was zastanie. W dodatku wasz czas o tyle jest pewnie gęstszy, o tyle szybciej płynie, zagarniając nieznane mi przestrzenie. Wszystko to razem trochę onieśmiela mnie i powstrzymuje. Poznań, początek sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Jesień znowu, kichanie, grypy, skomplikowane życie osobiste, dotkliwy brak kawy, gorące życie polityczne w kraju. Generał zawozi obywatelskie opinie do O N Z. Nowe prawo karne przewiduje odsiadkę za picie bimbru. Strychy siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Kolejny rok w klocku z betonu, wśród klocków z betonu. Kolejny rok uwięzienia w brzydocie, w monotonii stereotypów. O Boże, jak chciałabym teraz, leje okropnie, przecieka weranda i mały pokój, papierosy wilgotne, znaleźć się w jakimś wielkim mieście, jasno oświetlonym, kolorowym, tłumnym. Jak najchętniej poszłabym gdzieś potańczyć. Ech, banały. Poznań, Kino Bałtyk przed seansem filmu Paryż, Teksas, szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Jest normalny, powszedni dzień, poniedziałek, a miasto puste, nieruchawe, ospałe. Tych kilka kin z marnymi filmami, wyludnione ulice, nieczynne kawiarnie i niepotrzebnie otwarte do dziewiętnastej sklepy, w których ani jednego klienta. Najgłupiej byłoby, gdybyście zmęczeni wrócili tu pochopnie, siebie i nas skazując na niejasność, marazm, frustrację. Poznań, dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku.
Wykonaliśmy napraszający się objazd po kraju i wiadomości mamy mało optymistyczne. Kurczy się przestrzeń do grania, znikają stare miejsca, nowych nie ma. A w ogóle to tęsknię strasznie do was, także do was jako aktorów, do was jako żywiołu, bo teatr jest przecież podniecającym żywiołem, bluźnierstwem, hazardem, jest burzą. Przynajmniej ten teatr, który razem robimy. A tu w kościelnych nawach, w nabożnej atmosferze, trochę dusznej, trochę zanadto okadzonej, ciasnej. Poznań, dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Jestem pewna, że mamy jedną trwałą wartość dla siebie. Teatr, czyli ten teatr, czyli nas samych. Nie, nie w sensie sentymentalnym, lecz w całkiem konkretnym, materialnie wyrażalnym. Tylko w ten sposób, czyli przy pomocy teatru możemy, Panu Bogu i Polsce Ludowej, rozliczyć się z tego raz, raz jeden tylko czasu danego na ziemi. Obawiam się, że jesteśmy już za starzy, by zmienić zawód lub nauczyć się nie robić nic. Pozostaje pytanie, czy możemy wyrzec się teatru, jakiego nie znamy jeszcze, na rzecz teatru służby społecznej, recytowanie wierszy bądź innych tekstów w coraz ciaśniejszych pomieszczeniach, które z teatrem nie mają nic wspólnego. Zresztą ja wcale z tego powodu tylko, że jestem tu uwięziona, nie idealizuję koncepcji wyjazdu. Chodzi mi tylko o to, że dla mnie dyskusja o naszej przyszłości może się toczyć wedle kryterium, jakim my jesteśmy dla siebie. Poznań, trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Dziś będziemy rozmawiać przez telefon, lecz jak zwykle nie powiemy sobie nawet dziesiątej części tego, co ważne. Ja tymczasem powinnam wrócić do poruszanej wcześniej sprawy kryterium w wyborach, decyzjach dotyczących kształtu naszego życia. Powiem tylko raz jeszcze. Dla mnie pierwszym kryterium jest teatr ucieleśniony w waszych konkretnych osobach, nie zaś miejsce, gdzie mamy go robić. Co nie znaczy, iż nie uważam, że nasze miejsce jest przede wszystkim tu, jak tylko się da, co nie znaczy też, iż nie tęsknię do innego widoku za oknem. Poznań, ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Niewiele, powiem szczerze, mam motywów, by decydować się na wyjazd teraz. Myśl o tym przeraża mnie. Choć równocześnie nie rzuca to optymistycznego światła na tę rzeczywistość wokół.
Poznań, siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Każdy człowiek ma prawo i obowiązek poznawać świat, uczestniczyć w nim jak najszerzej. Lecz cenę, jaką mnie się za to oferuje, uznałam ostatecznie za zbyt wysoką. Więc tutaj raczej, by żyć, muszę o świecie zapomnieć i jeszcze wycisnąć z rzeczywistości tutaj coś, co może być ważne dla innych. Kawałek sztuki. Poznań, dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Postanowiliśmy z Marcinem i Romanem, jeśli uda się znaleźć miejsce, wrócić do prób i trochę pogrzebać w zasobach duszy, a także ciału przywrócić odrobinę wyobraźni. Być może trzeba będzie zapuścić sondy w głąb nas samych i tam czerpać rzeczywistość. Wydaje dziś bowiem się, że jest ona bardziej jałowa niż kiedykolwiek. W kontaktach z ludźmi też wielu olśnień nie doznaję. Wszyscy wydają się jakby odrobinę zakurzeni, nieobecni, przytłoczeni brakiem pomysłów. Poznań, czwartego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Są dni, tygodnie, kiedy rzeczywistość boli, aż nie pozwala zaczerpnąć oddechu. Można pić. Cóż z tego, czy nigdy nie przyszło wam do głowy, że udziałem człowieka jest i tak los trzeźwego, życie przytomne i bez znieczulenia? Że ta rzeczywistość ujawni się prędzej czy później, więc lepiej prędzej, bo może da się jeszcze coś z tym zrobić, przetworzyć, sformułować myśl. Boże, jak chciałabym być człowiekiem, którego stać na życie gdzie indziej, na mądrość, wewnętrzną siłę, która pozwoliłaby mi w innym kraju, innym miejscu wypełniać swój duchowy obowiązek wobec życia. Mieszają się porządki, przecinają poziomy myśli, wysokie z trywialnym, metafizyczne z realnym, marzenie o wielkich podróżach z marzeniem o przyjeździe tramwaju. Nie chcę od was listów, sprawozdań z roboty lub sprawozdań moralnych ze stosunku do tematu emigracja. Ja chciałabym wiedzieć, o czym myślicie, co obserwujecie, co porusza waszą wyobraźnię, co was boli. O co jesteście bogatsi, do czego tęsknicie, czego się nauczyliście i o czym chcielibyście mówić, a także do kogo. Wasze życie duchowe mnie interesuje. Przecież istotą naszych stosunków jest dzielenie się. Jeśli więc uda mi się w końcu trafić na ślad piękna, którego poszukuję, jeśli znajdę sposób na to, jak teatr mógłby opowiedzieć o miłości, o wielkości człowieka, wciąż się przy tym upieram, napiszę natychmiast.
Poznań szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Jest paskudnie. Zewsząd osacza brutalne chamstwo, głupota, absurd i bardzo mała drobnomieszczańska stabilizacja. Wzrastająca bieda i proporcjonalnie malejące ucywilizowanie, postęp zidiocenia przypominają, jak już pisałam nieraz, późnego Gierka. Ja nie wiem, jak tu się może dokonywać utrzymywanie przy życiu ludzkiego ducha, jak może dokonywać się jakiś moralny postęp, który nie będzie tożsamy z pseudoreligijnym zbaranieniem. Ja nie widzę tu żadnej realnej siły poza czarno-czerwoną alternatywą. Kiedyś skromnie o istnieniu innych dróg, samostanowiących, niezależnych, krytycznych, mówiliśmy my. Teraz odebrano nam głos. Poznań dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Chcę wam powiedzieć przede wszystkim o moim wielkim niepokoju o nas, o teatr, o to, co między wami, o te wszystkie niepowodzenia losowe. Piszcie do siebie, rozmawiajcie, dbajcie o naszą wspólnotę duchową, o Teatr Ósmego Dnia.
Listy kończą się w osiemdziesiątym szóstym roku. W następnych latach kolejnym osobom z teatru udało się wyjechać na emigrację i oni się połączyli. Zmiany ustrojowe zastały ich w zdumiewającej okoliczności, ponieważ oni uczestniczyli w wielkim festiwalu Mir Caravan, który przemierzał w osiemdziesiątym dziewiątym roku różne kraje i oni wjechali w osiemdziesiątym dziewiątym roku z powrotem do Polski, grali już wtedy jako cały zespół. To był triumfalny powrót. Teatr Ósmego Dnia, który wraca do Polski, która się zmienia w demokratyczny kraj. To było jak zwycięstwo Teatru Ósmego Dnia, zwycięstwo alternatywy społecznej, zwycięstwo wolności, które manifestowali w największym stopniu w tych spektaklach drugiej połowy lat siedemdziesiątych. Listy z osiemdziesiątego piątego i osiemdziesiątego szóstego roku przedstawiliśmy w karcie dwunastej jako takie zbliżenie na sytuację ludzi w głębi P R L-u i tych na wolności, którzy żyją P R L-em. To jest takie zbliżenie na sytuację rozdarcia de facto, które żąda połączenia. Ja mam wrażenie, że oni byli czymś takim jak Niemcy, między którymi upadł mur.
Ośrodek Karta przedstawia Listy z dwudziestego wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów Ośrodka Karta. Subskrybuj podcasty Ośrodka Karta oraz odwiedź księgarnię, gdzie znajdziesz najlepszą literaturę faktu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, w tym listy, wspomnienia i dzienniki, czyli najciekawsze zapisy bezpośrednich świadków historii. Podcast dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.